Wynająłem najtańsze mieszkanie na OLX i dzisiaj zamówiłem wielkiego mini Majka i naklejamy go na te drzwi. A to wszystko dlatego, że mieliście wbić 200 komentarzy, wbiliście tyle i wybrałem sobie ten komentarz. No dobra, ale czemu wybrałem w ogóle to zdjęcie? No przede wszystkim dlatego, że Michaela zdjęć w internecie jest od groma, a nie chciałem zbyt przypałowego, no bo będę to miał jednak w mieszkaniu. Dobra, ogólnie trochę przesadziłem z wielkością tego mini Majka. To jest metr na metr. Dużo, dużo w chuj. Muszę go wyciąć. Teraz się zaczynają jaja, a w sumie uszy. Dobra, nie wiem, jakimi wy uczniami byliście, ale ja raczej z plastyki miałem zagrożenie i tata albo mama mi pomagali. Ale wyszło spoko, nawet te dziurki tu zrobiłem, tylko umyć drzwi. To był pierwszy raz, jak te drzwi były czyszczone, odkąd je wynająłem. Swoją drogą, jak teraz będzie 300 komentarzy, to znowu wybieram jakąś rzecz i ją robię. A teraz lecimy z naklejaniem Michaela. Odklejamy i przyklejamy. No i tym oto sposobem za 50 zł każdy z was może mieć swojego mini Majka w swoim mieszkaniu albo pokoju, gdzie tam mieszkacie. A jeszcze tylko ogarnąć ten syf, który został. Pamiętajcie, zostawić lajka, 300 komentarzy i robimy coś kolejnego.